Może nam się to uda.
Siema, żeby pokazać na evencie. No i co, no, no, po prostu jest to. Dobra. O no, no słyszę. Leci, leci.
Ostatni nadajnik włączony. Wszyscy nasi przyjaciele są gotowi do powrotu na wyspę.
Co śpiochu.
Wielki jaszczur, robot, pełno ludzi w rajtuzach.
Mroczna obecność nie będzie się tego spodziewać. Jak blisko do otwarcia szczeliny?
Jeszcze jedna zmiana. Podróże między wymiarami nie są dla amatorów.
Nadajemy na żywo we wszystkich rzeczywistościach.
Słyszycie? Potrzebuję.
Idealnie.
A teraz pora to.
A co się dzieje powoli?
Żegnaj, Springfield. Było dziwnie.
No, to jazda.
O!
Kalibracje zakończone?
Nie wiem.
Oczywiście.
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
Czekaj, czekaj, czekaj. Może teraz.
Aha.
Dobra, czyli stawiamy na malowniczą trasę.
Za.
Jones.
Przynajmniej podróż jest ciekawa.
What the fuck?
Znowu Springfield?
What?
Serio?
No cóż. <laughs> Chwila.
<laughs> Hatsune Miku?
Nie wiem. Miko.
To chyba żart.
What?
Może spróbuję jeszcze raz.
O!
Ostrożnie, Jones!
Star Wars.
Jesteśmy?
Co to?
Jones?
Okej.
Udało nam się? To nie wygląda jak wyspa.
A to wygląda na całe mnóstwo kłopotu.
O! Boss!
Jeśli chce walki, to ją dostanie.
O, Godzilla! No nie wiem, dlaczego jest Godzilla, jak ona już była. Ona już była. Homer!
Tak! To mi się podoba. Pora odbić naszą wyspę.
Lecimy!
Jazda!
Lecimy! Tego bossa, czy kogo tam nie. O! Ej, co jest? Ej, XD. Bro. O! What? Ej, coś jest? Ej, co jest? Siadamy! Siadamy! No nie, Kajpo! Kajpo. O, jestem tu, jestem tu! To jestem ja! Nie wiem. No ja go strzelam, no ja mam 1000 już. No ja mam 4 koła już zadałem. O! O! Co się dzieje? Co jest?
Aha. Dosłownie.
Mocno obrywamy! Jeśli to słyszycie, udajcie się na linię frontu.
No nie. No proszę. What the fuck? Kraken! O! Kraken! O! Pomocy! No? Co się tu dzieje? Ja zostałem.
Wsiadaj.
Siadam! Jedziemy! Jadę!
Trzymaj się! Arigato!
No ja nie
Z lewej!
wiem. Dobra. Łoja. Jadę! Nice.
Wszyscy na linię frontu!
Atakujcie dalej!
Nie! Zostaw go!
Uwaga!
No, zostajesz!
Oj, to musiało boleć.
Zostaję! Godzilla, nie!
Ledwo się trzymamy.
Niszczymy go!
Musimy mocno mu przywalić i to zaraz.
No ja mogę.
Dobra, dobra, mam taki szalony, niebezpieczny pomysł.
Jeszcze!
Bo jest tu bardzo bezpiecznie.
Zaufaj mi. 3, 2, pora zaszaleć.
Co się tu dzieje? Ej, dobra.
Sześcian? To nie szaleństwo. To obłęd!
Dokładnie. Dobra! <laughs> Oddziały! Otworzyć ogień!
Uderzajcie z całych sił!
Strzelam. Ile on ma HP? 40 koło.
To działa! Tak trzymać!
Nie, no ja...
Kryć się!
Ło!
Sześcian zaraz wybuchnie!
Od zupa.
Dowódca drużyny mechów!
Kto to pilotuje?
Ej, ej, co jest? Strzelać! O! Jest!
Udało nam się!
Odłamek punktu zero tego.
Opa.
Prawie jak w domu.
Aha. No. Okej.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
Czarna dziura czy co? Stara mapa! To stara mapa jest chyba.
For over 1,000 years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Ale. To było ze wspomnień, dobra.
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point.
Nawet Springfield nie.
The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities. And the fate of the Seven
Ja. Los siódemki! Los siódemki!
is unknown.
Nie dane. Okej. Miałem siak. Ja nie mogę, bo zostać się dzieje.
O kurwa. Okej. Nie! Nie, bus bojowy, nie. Proszę, nie. Co się dzieje? Łączenie. Rozdział szósty. Szósty i... 6, 7! <laughs> Zaczyna się. Aha! O, trzeci w nocy się będzie zaczyna, będzie zaczynał.